Uh-uh. <laughs> Co muszę zrobić? Pora na prysznic. Co wybrać pod prysznic? Oczywiście szampon. Dodajmy trochę szamponu i zróbmy z niego pianę. Spłucz to. Dobrze. <laughs> Wybierz, czym myjesz zęby. No tak, szczoteczką. Codzienna pielęgnacja skóry. Trzeba dużo wyczyścić. Spłuczmy i zobaczmy. Ale fajnie. Dzięki temu mój trądzik nigdy nie wróci. Relaks jak w spa. Użyj pensety, by uzyskać idealne brwi. Jestem boska, wow! Trochę pasty do zębów i będę błyszczeć. <laughs> Czy to nie olśniewające? Uszy są czyste. Co będzie następne? Mój makijaż. Co wybrać do pomalowania ust? Jasne, szminki. Nałóż podkład. Potrzebuję różu na policzki. Wow, ale kolorowo. Dodam trochę ciemnego odcienia.
Wygląda nietypowo. Brakuje tuszu do rzęs. O, moje usta są takie błyszczące. Brwi i gotowe. O, wow. Przejdźmy do następnego punktu. Wiesz, jak wygląda kolczyk? Tak, dokładnie. Tak jak opcja C. Podobają mi się oba kolczyki. Tęskniłam za moją fryzurą. Wybierz, czym rozczeszesz włosy. Racja? Prawidłowa odpowiedź to szczotka. C. Suszarka do włosów i cała naprzód. Wyszczotkuj to wszystko. Nie, są za długie. Dokładnie. Muszę wszystko wypróbować. To pasuje. Pomóż Biedronce wybrać fajną spódniczkę. Dokładnie. Opcja A. Chcę wybrać strój. To nie jest w moim stylu.
Bardzo dobrze. O nie! Wspaniale. Nie tym razem. Nie tak szybko. To jest to, czego potrzebuję. Proszę. Te buty są super. Jest bardzo stylowa. Jeszcze jeden detal. Manikier. Czym przycinasz paznokcie? Racja? Opcja A. Zabawne bąbelki. Płucz to. Użyj małych nożyczek, by przyciąć. Wow, lubię piłować pazurki. Są gotowe do nałożenia kleju i tipsów. Hmm, jaki kolor wybrać? O, wow! Stwórzmy najlepszy wzór. Jestem tak piękna i wszyscy tak uważają. Uwielbiają mój nowy styl.